Cześć, witam wszystkich. Dawajcie zrobimy aktualizację, omówimy wczorajszy spadek, no i w sumie wzrost też omówimy. Tak, to jest ten spadek, to jest ten wzrost, o którym mówiliśmy z Wami w naszym poprzednim odcinku. Tak, ja Wam pokazywałem to wszystko na przykładzie TOTAL2 i mówiliśmy z Wami, że tutaj odbędzie jeszcze jedna nóżka w dół, którą właśnie my dostaliśmy i tą nóżkę my możemy traktować z Wami albo jako falę czwartą, czyli cel minimum to jest raz, 2, 3, 4 i o ten spadek to jest właśnie o ten tutaj, ta tutaj korekta, która będzie się realizować w strukturze fali 4, no nie, jedynie co dwójka jest płaską, a często jest tak, że na przykład jeżeli jedna fala jest płaska, to druga na przykład jest głęboka, tylko z reguły jest tak, że dwójka jest głęboka, a czwórka jest płaska. Tutaj widzicie, w tym przypadku my dostaliśmy płaską dwójkę i dosyć głęboką czwórkę. No dobrze, mamy to co mamy. W każdym razie przewidzieliśmy z wami ten spadek i mówiliśmy z wami o tym, że będzie ta nóżka w dół, tak? I właśnie mówiłem wam wczoraj, nie wczoraj, chyba przedwczoraj, że na tym spadku właśnie ja planuję reinwestować część swoich pieniędzy, które jakby wyciągałem z rynku na tym wzroście, który mieliśmy tutaj, licząc na to, że my z wami narysujemy odreagowanie i spróbuję zabrać przynajmniej tą tutaj falę piątą. Słuchajcie, my teraz jesteśmy na plusie 15-20% i ja polecam wam zabezpieczyć już swoją pozycję, żeby na pewno nic nie stracić. No i teraz my z wami to wszystko jeszcze raz omówimy, czyli możecie sobie otworzyć nasz poprzedni odcinek, tak, zobaczyć, co ja wam tam mówiłem i teraz tylko robię aktualizację tego, co ja powiedziałem wcześniej. Ten tutaj spadek to jest to, o czym mówiliśmy z wami, że brakuje jeszcze jednej nóżki. Nóżka jest i co jest najważniejsze, my z wami tutaj realizowaliśmy teraz wzrost z powrotem do fali pierwszej spadkowej, co wskaźnikiem teoretycznie jest tego, że my dostaliśmy zwykłą strukturę korekty, bo pamiętamy z wami o tym, jak realizuje się impuls. O, zobaczcie, tutaj akurat robiłem taki przykład. Tłumaczę w bardzo prosty sposób. Pierwszy przykład to jest korekta ABC, gdzie my narysujemy teraz tą falę C i musi być odreagowanie, czyli my realizujemy albo 5, albo jeżeli będziemy mieli szczęście, to to jest 1, 2 i później 3, 4, 5 do góry będzie większe rozszerzenie, jakiś tam turbo wzrost, no nie? I scenariusz spadkowy będzie wyglądał tak, czyli w przypadku realizacji impulsu spadkowego, też o tym mówiliśmy w naszym poprzednim odcinku, że tylko i wyłącznie impuls w dół będzie wskaźnikiem tego, że kierunek się zmienił. Ot jeżeli my realizujemy 3, 4 oraz 5, jesteśmy w dupie, faktycznie jest niefajnie, no i w takim razie musimy jakoś inaczej to wszystko rozbić na fale, no nie? Dopóki tego impulsu nie ma, to nic strasznego w sumie się nie wydarzyło. No i patrzymy, co się wydarzyło tutaj. Jest trójka, czwórka, piątka, nie ma. Na korekcie ABC wszystko się skończyło. No i super, no i fajnie. I teraz kluczowym jest co? Teraz kluczowym jest nie realizować właśnie zejścia poniżej tego właśnie dołku. No nie, bo jeżeli my realizujemy ten większy spadek, to szczerze mówiąc ja wątpię, że my będziemy mieli jakąś strukturę rozszerzenia, bo to naprawdę będzie wyglądało bardzo słabo. My teraz narysowaliśmy na niektórych altcoinach zejście do mniej więcej poziomu 61,8. Szczerze mówiąc, niżej ja nie chcę już zobaczyć żadnego spadku.
Fajnie mi się wydaje, że byłoby już, wiecie, lokalne odreagowanie 2, 3, 4, 5%, tak, okej, ale jeżeli chodzi o zejście o taki o, to nie, niżej już nie trzeba, bo to będzie wyglądać po prostu troszkę słabo. No i teraz, co ja osobiście zrobiłem? Zobaczcie. Ja na grupie pokazywałem kilka przykładów. ATOM, Link, DOT, VET to są te altcoiny, które mnie szczerze mówiąc przede wszystkim interesowały, bo jeżeli chodzi o tam na przykład o jakiś, nie wiem, AD, o XRP, to my kupowaliśmy naprawdę bardzo nisko. My kupowaliśmy tam AD poniżej 0,35, XRP poniżej 0,70, my nabieraliśmy tam sobie pozycję na okres dłuższy. Jeżeli tam zejdzie z powrotem, aż tak głęboki spadek my z wami narysujemy, to mi się wydaje, że to już raczej będzie rozpoczęcie bessy. To już raczej kierunek się zmienił i raczej już mamy zmianę trendu jakby na całym rynku, globalnie, tak? Więc tam, ja szczerze mówiąc, sensu się przejmować nie widzę, tam pozycje są zabezpieczone, tam nie możemy już na pewno nic stracić. A вот jeżeli chodzi o monetki, które realizowali nie aż tak duży wzrost, na przykład jak VET, DOT i tak dalej, to interesowała mnie strefa w okolicach 0,5 a 61,8, a na tym spadku ja właśnie rozstawiłem swoje zlecenia i planowałem brać. Tutaj jest powiedzmy taka pierwsza analiza. Na przykład jeżeli chodzi o Litecoin, teraz no ta sama historia, no nie, strefa 0,5, 61,8 po FIBO, to jest ta strefa, która nas interesuje, w tych okolicach rozstawiamy zlecenie i próbujemy wejście, licząc na falę 5, widzicie, i to jest znak zapytania, czy to jest 5, czy ewentualnie 1, 2 i 3, 4, 5 do góry. No nie, tego nie wiem, przekonamy się niebawem. No i tak samo jeżeli chodzi na przykład o DOT i ATOM, ta sama historia. ATOM, no nie, tutaj jest A, B i czekamy na tą falę C. Na tej fali C my próbujemy wejście, licząc na to, że będzie wyjście do góry z tej konsolidacji. Jakby to samo jest wszędzie. Dawajcie patrzeć co dalej. My narysowaliśmy z wami ten właśnie spadek, no i ja pokazywałem o takie o wykresy. Zobaczcie. Wizualnie to wygląda na zwykłą strukturę korekty, prawda? No nie ma tutaj impulsu spadkowego. Jeżeli to jest impuls spadkowy, w takim razie musimy tutaj realizować 1, 2 i tutaj musi być trójka, czwórka oraz piątka, tak? To, co ja Wam pokazywałem na przykładzie Total 2 przed chwilą. Czyli jeżeli tego impulsu nie ma spadkowego, w takim razie nic strasznego się nie wydarzyło. Patrzymy z Wami na monetkę Litecoin. To jest albo A, B oraz C. No i w takim razie, jeżeli to jest C, to my jesteśmy teraz w strefie, gdzie trzeba brać. No i właśnie próbujemy tutaj wejścia. Jeżeli my narysujemy 3, 4 oraz 5, to jest potwierdzenie zmiany trendu, nic na to nie poradzimy. Jesteśmy w dupie w takim razie. Każdy na coś tam się opiera, każdy w coś tam wierzy, prawda? No i właśnie my na tym spadku próbowaliśmy swoje wejście, licząc na to, że będzie odreagowanie. To jest jeszcze jeden przykład, mogę Wam pokazać. O, a tutaj właśnie jest potwierdzenie zmiany trendu, widzicie? Czyli jeżeli my realizujemy 3, 4 oraz 5, tak, jest bardzo niefajnie. Ale dopóki tego impulsu nie ma, to my jesteśmy teraz właśnie w strefie, która nas interesowała dla tego, żeby kupować nasze monetki, które powiedzmy my tam chcieliśmy kupić na tej korekcie. Ta sama historia, jeżeli chodzi o Litecoin, no nie? No i w sumie ten spadek my z wami dostaliśmy, realizowaliśmy, wszystko wyglądało bardzo ładnie.
No i tutaj na tym spadku ja próbowałem wejście, no nie? Tak, coś tutaj chciałem pokazać. O, no i my mieliśmy później odreagowanie i wizualnie na przykład na monetce DOT my realizowaliśmy o taki impuls do góry, no nie, który już podpowiadał nam, że prawdopodobnie zaczynamy jakiś taki większy wzrost, no i dominacja Bitcoina też zaczęła spadać, dzięki czemu altcoiny oczywiście, że realizowali aż tak duży wzrost, bo tam na Bitcoinie powiedzmy aż takiego dużego wzrostu nie ma, no nie? A jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, to tutaj poszła nóżka w dół, no i właśnie to spowodowało to, że altcoiny obudzili się, złapali oddech powiedzmy, no nie, i narysowali taki fajny spadek, w sensie, że fajny wzrost, dzięki temu, że dominacja realizowała spadek. No i dawajcie otwierać nasze altcoiny, które przynajmniej ja podbierałem. Tak, patrzymy, co się dzieje u nas tutaj. U nas jest całkiem ładna struktura. My dostaliśmy zejście do poziomu 0,5 a 61,8 po FIBO, od tego poziomu odreagowanie i w momencie jesteśmy na plusie, coś tam około 16%. Jeżeli złapaliście dołek i kupiliście idealnie na samym dnie, to w takim razie około 20 powinno być. No i bardzo ładnie. Tak, i co ja tam jeszcze chciałem Wam pokazać? Chciałem Wam pokazać właśnie zamknięcie jednego dnia, no nie? Zamknięcie jednego dnia jest przecudownie. I szczerze mówiąc, jeżeli my narysujemy od zejścia znowu z powrotem do tego tutaj dołku, no to ja szczerze mówiąc nie wiem, co to będzie, co to ma być w takim razie. No nie, jeżeli to zejście się powtórzy, powiedzmy, to w takim razie mi się wydaje, że raczej my faktycznie narysujemy dużo głębsze zejście i całkiem jest możliwe to, że większego wzrostu my raczej już nie będziemy mieli. Więc ja wątpię, że my będziemy mieli jakieś dużo większe rozszerzenie. Jakaś taka, wiecie, lokalna korekta, żeby jakoś tam pokryć trochę ten knot, tak, dopuszczam. Ale jeżeli chodzi o jakieś takie zejście z powrotem na tam 30% w dół, szczerze mówiąc, słabo ja w to wierzę. Więc zobaczcie, jeżeli chodzi o ATOM, piękna struktura, nasza strefa, która nas z Wami interesowała, zadziałała, odreagowanie, wszystko pykło, mamy to. Idziemy dalej, patrzymy na VET. Piękna struktura, mamy podwójny zygzak wizualnie w dół, albo tam ABC, możemy to rozbić jakkolwiek. Piękna struktura, nasza strefa zaliczona, od tego poziomu odreagowania, cyk, mamy z Wami tutaj plus 20 coś procent w momencie. Fajnie, fajnie. Otwieramy z Wami DOT, patrzymy na tą strukturę. Tak, tutaj struktura wygląda troszkę inaczej. Naciągamy FIBO na cały impuls w tym przypadku. No i właśnie widzimy z Wami, że jest odreagowanie od poziomu 0,5, a 61,8 po FIBO. No nie, to jest ta strefa, na którą my z Wami orientowaliśmy się wszędzie. Od tego poziomu jest reakcja, piękna reakcja, ponad 20%. W momencie od dołku mamy z Wami aż niecałe 30%. Wiadomo, że nie udało się kupić wszystko na samym dołku. Mamy odreagowanie, powiedzmy tak, no mniej więcej na mniej więcej na 20% na plusie teraz. No nie, bo no ja osobiście nie kupiłem wszystko w jednym miejscu, idealnie na samym dołku. Ja gdzieś tutaj w trakcie tego spadku nabierałem swoje pozycje i teraz my jesteśmy z wami już na plusie. Fajnie, fajnie. I teraz zobaczcie, jeżeli my faktycznie kupiliśmy na samym, samym, samym dołku, to w takim razie musimy patrzeć na lokalną strukturę, która ona się realizuje, prawda? No jeżeli chodzi o lokalną strukturę, to na co my się opieramy? Na wzrost z powrotem do pierwszej fali spadkowej. I właśnie mamy teraz retest tego poziomu, czyli jeżeli my z wami zakładamy w dół impuls, czyli w takim razie to jest potwierdzenie zmiany trendu, załóżmy raz, 2, 3, 4, 5, to tutaj jest nasza trójka, tak? O tutaj jest nasza trójka w takim razie. I pamiętamy o tym, że czwórka, ona nie może wracać z powrotem do obszaru fali pierwszej, tak? Czyli to jest niemożliwe. Więc jeżeli to jest 1, 2, 3, to czwórka nie może wracać z powrotem do obszaru fali pierwszej. A w tym przypadku już mamy wzrost z powrotem do pierwszej fali spadkowej, co według mnie jest takim, no może nie potwierdzeniem, ale to podpowiada nam, że prawdopodobnie w dół realizuje się tylko i wyłącznie korekta. I my możemy teraz realizować to rozszerzenie. Czy to będzie fala ostatnia, czy my jesteśmy dopiero w trakcie raz, dwa i na przykład teraz my realizujemy pierwszą falę w strukturze rozszerzenia naszej trójki, tak? I będzie dużo, dużo, dużo większy wzrost niż powiedzmy my się spodziewamy. Tak oczywiście, że też może być. Ja tutaj, wiecie, cierpliwie będę teraz czekał na realizację. Mam nadzieję, że tym razem da się przebić tą trendlinię, no bo ogólnie fajnie, że my reinwestowaliśmy te pieniądze, które wcześniej z rynku wyciągaliśmy. My teraz już jesteśmy na całkiem fajnym plusie. Litecoin też Wam pokazywałem wcześniej, strefa 0,5 a 60, 1,8 po FIBO to jest ten poziom, gdzie my nabieraliśmy swoją pozycję. Idealnie od tego poziomu jest odreagowanie, ta sama historia co wszędzie. Wizualnie jest wzrost z powrotem do pierwszej fali spadkowej, co wskaźnikiem jest tego, że my prawdopodobnie realizowaliśmy zwykłą korektę i tyle. I teraz trzeba po prostu cierpliwie czekać. To jest to, co nie potrafi tak naprawdę większość ludzi, bo ludzie chcą cały czas handlować, kupować coś tam, wiecie, tutaj zarobić, tam zarobić. Trzeba raz kupić i zabrać cały impuls. Według mnie to podejście jest najlepsze. I teraz dawajcie patrzeć na strukturę na przykład DOT. Bo teraz jesteśmy mniej więcej na plusie 20%, ale jeżeli my teraz realizujemy ten większy wzrost i będzie przebicie poprzedniego wierzchołka, mi się wydaje, że to jest cel minimum, czyli spokojnie możemy narysować ten tutaj wzrost. To już będzie 100% z jednej lokalnej fali piątej. Więc czy jest fajnie? No mi się wydaje, że jest fajnie. I właśnie trzymamy kciuki za realizację tego obliczenia. Jeżeli wszystko pyknie, to w takim razie zarobimy całkiem sporo na tym wzroście. No i tyle. A tam dalej już będziemy patrzeć, czy to jest 1, 2 i będzie 3, 4, 5, czy ewentualnie będzie tylko i wyłącznie jeszcze jedna nóżka do góry, na której w sumie wszystko może się skończyć. No nie, chodzi mi teraz o ten tutaj wzrost. Raz, 2, 3, 4 i ewentualnie będzie fala 5 i później zmiana trendu. A jeżeli będziemy mieli szczęście, to w takim razie będzie takie turbo rozszerzenie i w takim razie to będzie już nie 100%, a kilkaset procent. I wszystko, słuchajcie, i wszystko wypaliło, i wszystko jest fajnie. No i właśnie, co my teraz musimy zrobić? My teraz jesteśmy na plusie tam 15-20%, no nie? Realizujcie teraz. Może ja ogólnie realizowałem już wczoraj. Teraz prawdopodobnie u Was będzie wyjście nawet troszkę lepsze.
Realizujcie na przykład 10% swojej pozycji, żeby ta część w razie niepowodzenia pokryła ewentualny stop loss, który będziemy mieli. I swój stop loss przesuwajcie pod wczorajszy dołek i wszystko. I spokojnie sobie czekamy, bo tak jak mówię, jeżeli to jest wzrost z powrotem do pierwszej fali spadkowej, to w takim razie my teoretycznie od tego zejścia mieć nie, no teoretycznie tego być nie powinno. Czy to będzie, czy to nie będzie, ja tego nie wiem oczywiście, że, ale wzrost naprawdę jest całkiem fajny. Więc jeżeli my zaraz jakimś cudem o tak z powrotem wrócimy, narysujemy większe, głębsze zejście, to mi się wydaje, że raczej to już będzie no, wskaźnikiem tego, że my idziemy niżej. A na tą chwilę jest naprawdę całkiem fajne odreagowanie i tak jak mówię, żeby zaraz, nie wiem, jutro powiedzmy, z powrotem o 20% w dół, no ja szczerze mówiąc słabo wierzę. Może tak być oczywiście, że to wszystko jest możliwe, ale ja trzymam kciuki za to, że no jakby będziemy już pomalutku rosnąć. Co nie znaczy, że nie może być lokalnej korekty, może być, ale ogólnie wiecie, ja bym chciał zobaczyć kontynuację wzrostu i tak jak mówię, przynajmniej te 100% do góry. Lokalna struktura. Dawajcie, omówimy jeszcze tą lokalną strukturę i będziemy kończyć. Jak rozbić to na lokalne podfale? Ja pojęcia nie mam. Tego jakby raczej nie da się normalnie przeanalizować i jest u mnie jeden pomysł, który będzie tutaj najbardziej zdroworozsądkowy, to jest struktura przekątnej w strukturze fali pierwszej. Czyli zobaczcie, jeżeli my realizujemy tutaj clean teraz, to my będziemy mieli raz, my będziemy mieli teraz na przykład dwa i na przykład o taka struktura powinna się realizować. Będziemy mieli 3, 4 oraz 5. Jeżeli to wypali faktycznie, no bo szczerze mówiąc, ładniejszej struktury tego impulsu tutaj ja nie jestem w stanie sobie wymyśleć, albo tam wyobrazić powiedzmy, bo nie ma większej korekty tutaj, nie ma co się opierać, bardzo płytkie są korekty, więc ewentualnie będzie clean, ewentualnie będzie rozszerzenie tej właśnie fali pierwszej do przekątnej. Jeżeli to wypali, tego ja nie wiem, powtarzam jeszcze raz, bo na razie jest troszkę za mało informacji. Jeżeli tak, to w takim razie my możemy traktować to na przykład jak falę pierwszą i będzie akurat odreagowanie od naszej trendlinii. I jeżeli ktoś nie kupił, to ewentualnie próbować wejścia na korekcie, licząc na to, że będzie później przybicie trendlinii i kontynuacja wzrostu. Co z tego będzie? Zobaczymy, przekonamy się, czy będę miał rację, czy nie będę miał racji. Ostatnio też miałem rację. Na tym spadku udało się bardzo fajnie kupić. Był bardzo fajny wzrost. I później właśnie po tej konsolidacji, wiecie, częściowo swoją pozycję realizowaliśmy, daliśmy stop loss pod wejście, wywaliło. Mam nadzieję, że teraz już nie wywali i że tym razem my pójdziemy do góry i będzie realizacja tej globalnej fali piątej, no albo 1, 2 i 3, 4, 5 do góry. Wszystko. Więc wszystko na razie idzie według naszego planu. Dominacja Bitcoina też bardzo fajnie spadła, zrobiła retest trend linii i jeżeli to będzie, to przebicie nastąpi, to mi się wydaje, że wszystko będzie fajnie, nasze alty dadzą nam możliwość zarobić jeszcze więcej. Trzymamy kciuki. Wszystko, co ja Wam mówiłem w naszym poprzednim odcinku, wszystko się realizowało. Kto się nie bał, kto próbował wejść, wy jesteście teraz na bardzo fajnym plusie, zabezpieczyć pozycję i czekać. Co z tego będzie? Zobaczymy, przekonamy się. Jestem razem z Wami jakby w rynku.
Sam to rozgrywam, to co Wam pokazuję, no nie? No i teraz oczywiście, że będę bardzo się cieszył, jeżeli ta struktura wypali i my narysujemy z Wami jakiś tam większy wzrost i altcoiny dadzą nam możliwość zarobić jeszcze, no powiedzmy tam przynajmniej te 100%, no i jeżeli będziemy mieli szczęście, to w takim razie będziemy mieli większe rozszerzenie i 3, 4, 5 do góry, co oczywiście, że będzie wskaźnikiem tego, że można będzie zarobić już nie 100%, a powiedzmy tam kilkaset. No i to będzie akurat bardzo fajne, bardzo fajne zakończenie 24, no i rozpoczęcie 25 roku, no nie? I gdzieś tam w pierwszym, w drugim kwartale 25 roku my musimy z Wami wychodzić z rynku i później będzie już jakiś tam większy spadek, no nie? Więc jakoś tak mniej więcej ja to sobie widzę. Dobra, trzymamy kciuki, żeby Bitcoin nam nic nie zepsuł, żeby Bitcoin się nie zesrał i nie narysował zejścia w dół nie wiadomo jak nisko. Trzymamy kciuki za to, żeby dominacja Bitcoina poszła niżej i oczywiście, że żeby altcoiny już nie realizowali żadnego rozszerzenia, no przynajmniej, wiecie, w bok ewentualnie możemy pójść. Może być na przykład taka struktura, że my realizujemy, zaraz Wam pokażę, na przykładzie ATOM Wam to pokażę. Zobaczcie, może być na przykład taka struktura, że my realizujemy z Wami załóżmy czwórkę i na przykład ta tutaj fala to jest dopiero pierwsza fala na przykład naszego trójkąta. Ot taka struktura jak najbardziej, ale rozszerzać będziemy jakby w bok, rozumiecie? Korekta będzie szersza, nie głębsza, o to jest bardzo istotne, żeby właśnie nie było tego większego spadku. A jeżeli pójdziemy w bok i będzie na przykład tam trójkąt zamiast korekty ABC, ok, ja nie mam nic z tym, jakby nie mam nic przeciw, no nie, to jest normalne. Więc jeżeli będzie trójkąt w strukturze fali 4, super, ewentualnie dobierzemy jeszcze więcej, no nie? Ale na tą chwilę wygląda wszystko bardzo ładnie, szczerze mówiąc niżej ja nie chcę. Tym bardziej, że na przykład zrobimy sobie jeszcze takie mierzenie. Zobaczcie, u nas jest tutaj korekta, no tutaj akurat jest troszkę bardziej niż 1 do 1, no nie? Ale w sumie ta strefa nas z wami utrzymała. To tutaj jest bardzo fajny przykład, wiecie gdzie? Na monetce DOT. Tu naprawdę jest fajny przykład. Czyli o tutaj jest nasz spadek, o jest nasz spadek, o jest nasza korekta i od widzicie, tutaj jest nasze odreagowanie. 1 do 1 pomiędzy tą falą spadkową a tą tutaj. To wskaźnikiem jest tego, że to raczej jest korekta, więc no nie trzeba od tego zejścia już realizować. Więc tyle, słuchajcie, zabezpieczyć swoje pozycje, ręce pod dupę, częściowo realizować, bo mamy tam 15-20% na plusie, prawda? I właśnie czekać na jakiś tam większy wzrost. Jeżeli to pójdzie jeszcze niżej, no to ja szczerze mówiąc już nie wiem, bo to już jest druga próba. Jeżeli tym razem znowu nie pyknie, to no kurde nie wiem. Wiadomo, że będziemy szukali nowe wejścia gdzieś tam niżej, ale no jak to już można rozszerzyć bardziej? No już nawet nie wiem, szczerze mówiąc, może jakiś taki klin ewentualnie, o taki o, no nie, w strukturze fali C na przykład, no nie, i mamy taką A, B oraz C. No może tak. No ale na tą chwilę jest bardzo fajne odreagowanie i oby już żadnych cud na kiju tutaj nie było. Trzymamy kciuki, zobaczymy, co z tego będzie w ciągu najbliższych kilku dni. Mi się wydaje, że my już wszystko będziemy wiedzieli. Taka szybka aktualizacja. Dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.